Cześć, witaj w Cine Jerze. Pokażę Ci dzisiaj, jak uratować zbyt ciemne zdjęcie, używając specjalnych ukrytych narzędzi w Photoshopie, tak aby można było wyróżnić wszystkie ukryte w cieniach detale i tekstury. Ten film sponsorowany jest przez patronów kanału Cine Jera. Jeśli podoba Ci się to, co robię i chcesz wesprzeć ten kanał, możesz zrobić to dołączając do elitarnego klubu patronów. Aby zostać patronem, idź do youtube kropka com ukośnik Cine Jera ukośnik join. Załóżmy, że chcesz poprawić niedoświetlone zdjęcie w formacie J P G, co samo w sobie może być wyzwaniem, głównie z powodu kompresji. Zacznij od przeciągnięcia zdjęcia do głównego okna Photoshopa. Pierwszy plik dodany do nowego projektu w Photoshopie zawsze ma tę niewielką kłódkę, która blokuje wprowadzanie zmian. Kliknij dwukrotnie w tę pozycję na liście warstw i zatwierdź przyciskiem OK. Teraz Twoje zdjęcie jest warstwą i możemy zrobić z niego obiekt inteligentny. Dlaczego lepiej pracować na obiektach inteligentnych? Ponieważ w każdej chwili możesz cofnąć wszystkie wykonane zmiany bez utraty jakości oraz spójności zdjęcia. Wszystkie zmiany będą wprowadzane jako osobne warstwy, co niesamowicie ułatwia pracę. Aby zmienić warstwę na obiekt inteligentny, kliknij w nią prawym przyciskiem myszy i wybierz Konwertuj na obiekt inteligentny. Ta niewielka ikona w prawym dolnym rogu podglądu warstwy oznacza, że jest ona obiektem inteligentnym. A więc gdzie znajdziemy narzędzia, które pozwolą na poprawienie Twojego zbyt ciemnego zdjęcia? Oczywiście możesz zrobić to z głównych narzędzi Photoshopa, ale są one bardzo ograniczone, kiedy idzie o operacje na oświetleniu zdjęcia. Zestaw narzędzi, którego dzisiaj użyjemy, nazywa się Adobe Camera Raw i jest fundamentem programu Lightroom, jak i niektórych funkcji programu Photoshop. W głównym oknie Photoshopa idź do menu Filtry i wybierz Camera Raw Filter. Po chwili zobaczysz całkiem nowe okno, które do złudzenia przypomina Lightrooma. Jak widzisz, to zdjęcie mimo pięknego zachodu słońca i ogólnie przyjemnej kompozycji nie pokazuje nam szczegółów ciała muzyka ani zbocza, na którym stoi. Oczywiście nie ma nic złego w kompozycji tego zdjęcia, ale na potrzeby kursu założymy, że chcesz wyciągnąć więcej tekstur oraz szczegółów z cieni. Po prawej stronie w głównym panelu znajdziesz wszystkie suwaki odpowiadające za ekspozycję zdjęcia. I to właśnie dzięki nim poprawimy tą fotografię. Zaczniemy od największej zmiany, jaką możesz wprowadzić. Rozjaśniając cienie, czyli najciemniejsze części zdjęcia, uzyskasz najbardziej widoczny efekt. Ale to nie jedyna zmiana, jaką dzisiaj wprowadzimy. Moje zdjęcie na pewno różni się od Twojego, więc eksperymentuj ze wszystkimi wartościami oświetlenia. Podniosę nieco ekspozycję i obniżę highlighty. Delikatnie obniżając kontrast, zmniejszysz różnicę pomiędzy najjaśniejszymi oraz najciemniejszymi częściami zdjęcia, co w niektórych przypadkach także może pozwolić na uwidocznienie ukrytych w cieniu tekstur.
Osobiście nie lubię zmieniać wartości czerni, ponieważ łatwo można zniszczyć zdjęcie, ale jeśli Twoja fotografia tego wymaga, możesz lekko rozjaśnić lub przyciemnić czernie. Zaletą suwaka czerni jest to, że przesuwając go w lewo, możesz szybko i łatwo zmienić swoje zdjęcie w tak zwaną wycinankę, przyciemniając najciemniejsze części zdjęcia, dzięki czemu pierwszy plan zmieni się w całkowicie czarną sylwetkę. Rozjaśniając zdjęcie, łatwo jest wprowadzić niechciane odcienie oraz szumy, dlatego zajmiemy się teraz poprawą tych dwóch błędów. Jeśli po rozjaśnieniu Twojej fotografii cienie przeszły w inny odcień, możesz zniwelować ten efekt, przechodząc do zakładki Gradacja kolorów. Tutaj w kole cieni przesuń to niewielkie kółko w przeciwną stronę od odcienia, który przybrały Twoje cienie. Na przykład, jeśli tak jak u mnie cienie są lekko fioletowe, przesuń je delikatnie w stronę zieleni. Przy zdjęciach niższej jakości, jakimi są właściwie wszystkie fotografie w formacie J P G, zobaczysz wiele artefaktów kompresji, między innymi w postaci plam na czarnych częściach zdjęcia lub przebarwień i aberracji. Możesz sobie częściowo poradzić z tymi niechcianymi pozostałościami, ustawiając redukcję szumów w zakładce detale. Jednak im niższej jakości jest Twoje zdjęcie, tym trudniej będzie Ci pozbyć się wszystkich niedoskonałości. W przypadku, kiedy chcesz szybko powrócić do wartości domyślnej któregoś z suwaków bez celowania w odpowiednią pozycję, możesz dwukrotnie kliknąć w kropkę na suwaku, która natychmiast przeskoczy do wartości zerowej. Aby szybko zobaczyć różnicę między oryginałem a zdjęciem po Twoich zmianach, możesz przytrzymać ikonę oka przy wybranej zakładce. Jak widzisz, narzędzie Camera Raw jest niezwykle przydatne. Mimo że efekt w tym przypadku nie jest ogromny, mi przydaje się bez przerwy, zwłaszcza podczas edycji zdjęć robionych w trudnych, zmiennych oraz nieprzewidywalnych warunkach. Niedawno miałem okazję poprawiać zdjęcie grupowe z pierwszego zlotu widzów kanału Cine Jera, które zrobione było w miejscu, gdzie światło było bardzo punktowe, przez co lewa część fotografii była bardzo słabo widoczna, co w kilka sekund naprawiłem właśnie tym narzędziem. Jeśli masz więcej czasu, wprowadzając zmiany, możesz dodatkowo użyć maskowania oraz gradientów, które są niezastąpione, kiedy chcesz zmienić tylko jedną część zdjęcia zamiast jego całość. Mam nadzieję, że ten film był pomocny i zasłużył na Twoją subskrypcję. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zostaw komentarz poniżej. Jeżeli jednak chcesz uzyskać bardziej szczegółową pomoc, zapraszam na serwer Discord dla widzów Cine Jery, który znajdziesz na w w w kropka cinejera kropka p l ukośnik Discord. My widzimy się następnym razem, a tymczasem Ty nie przestawaj tworzyć i eksperymentować. Cześć!